Now our future is gone. Monsters we created are all around. We have to survive now. Sunshine is gone. What's left of the world live under the ground. But through the cold and fear, we see the dawn. We fight like
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i witam Was w kolejnym epizodzie z Panowania Gigantów. Próbuję odszumić jeszcze dodatkowo to nagranie, ponieważ mam włączony wiatrak. U mnie jest naprawdę strasznie gorąco. Jejku, Wickfield, jak ja ci zazdroszczę, że ty teraz masz taką ulewę. Ja bym się rozejrzała po tej bazie. O, tak ogólnie nie mam bladego pojęcia, co ja tutaj <laughs> wcześniej robiłam. Musiałabym przejrzeć nagranie. Na pewno gęsiołosia sklepaliśmy. Zobaczmy zawartość naszej lodówki. O tak, tak, tak. Widzę, że był klepany tyle mięsa. To po prostu no, musi oznaczać, że boss był uwalony. Dobrze, może ja bym tutaj troszeczkę tego poprzepiekała. O, widzę, że mamy przybory do szycia wreszcie. No to naprawdę dobrze rokuje. Jeszcze 3 porcje pierogów, tutaj jeszcze ogólnie inne rzeczy fantastyczne. Tak bez Aerial View mi strasznie jest dziwnie. Nadal nie mam tego living logów. Czemu te pszczoły tak daleko odlatują <clears throat> od tych swoich uli? Bo tam kwiatki mają. Ja rozumiem, naprawdę rozumiem. No ale no weźcie, nie latajcie tak daleko. Macie kwiatki tam bliżej. Dobra, można to tutaj schować. Tak. Dobra, 15 rota. Piorunochrony mam. Dobra, mam piorunochrony. I tak, 13 dni <clears throat> do końca wiosny. Co ja mogła teraz zrobić? Mogłabym w zasadzie może jeszcze z jedną skrzynię postawić. Nie głupie. Dobra, powykopuję te pieńki. A tutaj mam jeszcze te szyszunie do posadzenia. Ale spoko, spoko, spoko. Teraz ogólnie mi zależy, <clears throat> żeby mieć troszeczkę gorszą psychikę.
Ponieważ będę starała się jak najwięcej... Ojejku, chciałam mieć gorszą psychikę, nie poprawię jej sobie na siłę. Żeby po prostu mieć jak najwięcej paliwa. Tutaj widać, że próbowałam wywołać sobie drzewca. Ja mam takie pytanie, czy drzewce wyjdą, jak ja zaingeruję sobie dzwonkiem <clears throat> w środku lasu, przepraszam. Jest naprawdę wcześnie rano. Ja sobie ogólnie robię jeszcze kawę, za chwilę pewnie będzie mi gwizdał czajnik. I też wróciłam wczoraj dosyć późno, ponieważ umówiłam się z koleżanką na mieście. Poszłyśmy sobie do pubu na kawę. Znaczy ja w sumie piłam tam kawę, bo w związku z tym, że ogólnie jestem na lekach, nie mogę nic innego niż kawka, herbatka, Coca-Cola ewentualnie. No, sobie sączyć. Ale tak mój narzeczony i moja przyjaciółka ogólnie opiły moje zdrowie po prostu w sposób taki, no naprawdę <laughs> bardzo imponujący. Okej, dobra, to tak, robimy skrzynię. Raz, dwa, trzy. Czemu mi się ubzdrało, że ja tutaj na tym serwerze nie mam Chestera? Dobra, next skrzynia. Ja bym chciała to podnieść, to zostawić tu, tu, tu. Porządki drobne zrobić. Dobra. Posprzątam trochę w tej bazie, no <clears throat> niech już wam będzie, no. Może tak skrzyneczki. Tak wiem, że krzywo. <laughs> Przepraszam. Wszystko będzie krzywo, dobra. To można stornąć. 17 zębów. Dobra, pułapki się porobi. W sumie zanim zejdę do tych ruin, pewnie latem, to mogłabym trochę zadbać o wygląd swojej bazy, prawda? Nie wiem, coś tutaj poogarniać tak, żeby to, nie wiem, wyglądało tak trochę, nie wiem, bardziej po ludzku. Dobra, zgniliznę można też do skrzyni wsadzić. Przepraszam.
Okej, to jest już 43 dzień. No w porządku. Ja tak myślę, że mogłabym jeszcze z jedną skrzynię zrobić. O tak. Przy okazji coś do żarcia. Ejku, tutaj mi się znowu psuje mięsko. Musiała kawałek lasu spalić, w suszarki wreszcie zainwestować. Czy ogólnie tak, ja mam taki mały pomysł. Czy ja mam jajka? Nie no, dobra, okej, no ja wiem. You so long waiting for a feast. 'Cause you hunger like a beast. O tak. <clears throat> Na to czekaliśmy. O tak, tak. No. Czy te dziwne dźwięki, które wydają moje zwierzaki. Okej. Jest dobrze. Jest naprawdę cudo dobrze. Dobra. W której skrzyni ja składowałam paliwo? W testerze? W testerze. Kurde, to mięso się psuje. No dobra, najpierw kolejna skrzynia. No, powiedzmy tak. Nawet to źle nie wygląda. <laughs> Okej. Te pióra mogę schować, to mogę schować, to mogę schować. Młotek muszę pamiętać, że tutaj też jest w tej skrzynce. To dobra, to niech tutaj leży, bo to nikomu nie przeszkadza. To zbroja tutaj. Chociaż nie, dobra, niech ta zbroja leży sobie tutaj na wierzchu. Ten opał też tutaj mogłabym postawić. Może porządki w bazie, 20 zgnilizny. To mi zgniło. Podejrzewam, że mięso pewnie. Może i te pierogi, które już nic nie dają. No nie, no ja to mięso ogólnie przepiekę, no szkoda mi go. Może będzie dzisiaj odcinek <laughs> ogarniania bazy.
Dobra, te kupsko pozbieram. Glebogryzarkę bym zrobiła. Jeszcze nie robiłam. <clears throat> Dobra, te żądło można schować. No i ta baza ogólnie wygląda już <laughs> jak baza, można powiedzieć. Dobrze, zobaczmy ogólnie, co ja jestem tutaj w stanie stworzyć. Dobra, niech mi na głowę nie kapie. To będzie całkowicie głupie. Ponieważ tutaj wszystko stoi krzywo. Tu i tu. No okej. <laughs> Powiedzmy, że będzie to coś takiego. Więc tak, ja posprzątałam troszeczkę w bazie. <clears throat> A teraz... Ojejku, przepraszam. Lecę sobie tutaj, w to miejsce, wykopać troszeczkę tego podłoża pod bazę, gdzie moja laska jest. Tutaj laska. Okej, to lecimy. Jeszcze po drodze chciałabym pozbierać trochę patyczków. Bo w sumie czemu nie? O, tutaj moje kamieniołaki. Uroczo. Tak myślę, że tutaj dokładnie w tym miejscu ja będę sobie walczyć z muchosmokiem. O, tak mam bliziutko tutaj też wyjście z tej jaskini. Pewnie akurat wyjdę sobie, on będzie tutaj na mnie czekał. <clears throat> I sobie z nim podskoczymy właśnie do tych kamieniaków, ale to już będę ogólnie pewnie cała odziana w tulecyt, tak podejrzewam. O, paczająca roślina. A tu ciekawe. A tutaj jeszcze jedne morsy mamy w tym miejscu, w tym lesie. No dobra. Więc tak, ja sobie wezmę... O, tutaj kolej... <laughs> I ten ząb leżał, on leżał cały czas. No serio, dobre, dobre. I tutaj też <laughs> ząb walrusa. No super.
Dobra, ten dywan zdecydowanie chcę. Fioletowy kryształ też, bo nie jestem pewna, czy ogólnie mam takie cudo na chacie. Pewnie mam, chociaż no, czerwone kryształy by się jeszcze przydały. Czy kryształów to my sobie nafarmimy w tych podziemiach. Dobra, ja chcę to. Okej, położę podłogę i będę ogólnie kończyć ten odcineczek. No dobra, podłogę może położę <laughs> pomiędzy nagraniami i pokażę wam ogólnie już w kolejnym epizodzie, jak wygląda <laughs> baza w fazie końcowej. To trochę na zapas sobie weźmiemy. Że te dźwięki, <clears throat> jak z horroru po prostu, jeżeli chodzi o Sanity. Masakra. Dobra, styka. Żreć. Laska w dłoń. I wracamy. Bogowie, serio, masakra, jakie te dźwięki są naprawdę straszne. Ja mam bardzo cicho grę i tylko ogólnie tyle, o ile no podgłoszone, nie wiem, na pierwszy poziom. A tutaj, nie wiem, te dźwięki, które ogólnie tutaj słyszę, to są naprawdę straszne, jak z jakiegoś serio horroru. Dobra, to jest ścieżyna do mojej bazy, tak. To wszędzie żądła. Świnie biją się z tymi... z pszczółkami. Ja tu pracować planuję, a tutaj koszmary <laughs> mi się koszmarzą. No dobra, no chodź, żeż. Czemu ona ma taki problem z sanity? No tak, no, dawno z niczym nie walczyłam.
A se weź już. No jeszcze ciebie tutaj brakowało, ale dobra. Z tymi lubię walczyć, bo one przynajmniej szybciej podchodzą. Dobra, daj mi paliwo, paliwo, paliwo. Tutaj ogólnie chodzi tylko o to, żeby zebrać paliwo. No i już świat wygląda normalnie. Okej, to moja baza w tym momencie prezentuje się w taki oto sposób. No nie powiem, jest całkiem, całkiem, całkiem. <laughs> Na pewno mniej dziko niż było. Dobra, te żądła można pozbierać. Kurde, nie wiem po co te żądła tutaj. No ale świnie biją się <laughs> z pszczołami. To jest masakra. No. Dobra, dzisiaj troszeczkę poogarnialiśmy wokół bazy. Myślę, że w tym momencie to ja będę już kończyć. Ja tutaj jeszcze sobie za chwilę strażaki postawię, ale to myślę, że już poza nagraniem. I tak, dziękuję ślicznie Wam za oglądanie. Mówiła do Was Pan Kawia i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?